Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie podane w zadaniu ma dwa różne dodatnie rozwiązania spełniające nierówność. Musi to być równanie kwadratowe, żeby było, żeby miało dwa różne rozwiązania z tego tutaj, a żeby było kwadratowe, to a musi być różne od zera i żeby miało dwa różne rozwiązania, delta musi być większe od zera. Żeby były dwa rozwiązania dodatnie, to ich iloczyn musi być większy od zera i suma musi być większa od zera oraz warunek, który jest podany w zadaniu, czyli x jeden kwadrat dodać x dwa kwadrat musi być mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych. Warunek pierwszy, a różne od zera, a jest równe cztery, czyli jest różne od zera, to znaczy, że on jest spełniony dla wszystkich liczb rzeczywistych. Teraz warunek z deltą, czyli b kwadrat, dwa odjąć cztery m do kwadratu, odjąć cztery razy a i razy c, czyli m kwadrat odjąć m odjąć dwa. Wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus dwa a b, czyli dwa razy cztery razy dwa to jest szesnaście m, dodać b kwadrat, czyli szesnaście m kwadrat, odjąć cztery razy cztery, szesnaście m kwadrat, dodać szesnaście m i dodać trzydzieści dwa. szesnaście m kwadrat się redukuje, także szesnaście m się redukuje i otrzymuje trzydzieści sześć, które jest większe od zera, zatem podobnie jak w warunku z a jest to zawsze spełnione, czyli m należy do rzeczywistych. No i teraz jeżeli delta wyszła trzydzieści sześć, to tak naprawdę pierwiastek z delty jest sześć, to mógłbym rozwiązania tego równania, czyli x jeden, x dwa zapisać. One nie wyjdą trudne. Gorzej, gdyby tutaj było jakiś, jakiś, jakiś parametr m by został w delcie, wtedy wyznaczenie tych pierwiastków byłby trudny. Natomiast w tym przypadku można pokusić się o policzenie x jeden, x dwa. No i te warunki tutaj na iloczyn i na sumę powinny w miarę prosto wyjść. Ja będę dalej liczył tak, jak sobie tutaj zaplanowałem, czyli z wzorów Vieta, ale tak naprawdę można by tutaj to x jeden, x dwa wyliczyć. No to w takim razie wzory Vieta, czyli x jeden razy x dwa większe od zera, c przez a większe od zera, czyli m kwadrat odjąć m odjąć dwa przez cztery większe od zera, obustronnie razy cztery. No i mam nierówność kwadratową, czyli liczę deltę m, jeden odjąć cztery razy jeden razy minus dwa, czyli dziewięć. Pierwiastek z delty jest trzy, czyli m równa się minus b plus albo minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli to jest dwa albo minus jeden.
Czyli minus jeden, dwa, współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona paraboli są skierowane w górę, mają być większe od zera, czyli m należy od minus nieskończoności do minus jeden, w sumie od dwóch do nieskończoności. No i teraz czwarty warunek, czyli suma większa od zera, czyli minus b przez a większe od zera, czyli minus dwa dodać cztery m przez cztery większe od zera, mnożę obustronnie razy cztery, czyli minus dwa plus cztery m większe od zera, cztery m większe od dwóch, czyli m jest większe od jednej drugiej. Czyli m należy do przedziału od jednej drugiej do nieskończoności. No i teraz ten warunek, który jest w zadaniu, czyli suma kwadratów jest mniejsza lub równa od siedemnastu czwartych. Też będą to wzory Vieta, ale trzeba będzie tutaj przekształcić, czyli suma kwadratów zamieniam na kwadrat sumy, co oczywiście nie jest równe, bo w kwadracie sumy jeszcze jest podwojony iloczyn, czyli muszę ten podwojony iloczyn odjąć, mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych, czyli minus b przez a do kwadratu odjąć dwa c przez a jest mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych. Minus b przez a, b jest dwa minus cztery m, czyli minus b to będzie cztery m minus dwa, cztery m minus dwa przez a jest cztery do kwadratu, odjąć dwa c, czyli m kwadrat minus m minus dwa przez cztery jest mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych. Tutaj mogę skrócić przez dwa, czyli jest dwa m odjąć jeden przez dwa do kwadratu. Odjąć, tak samo tutaj mogę skrócić przez dwa, czyli m kwadrat odjąć m odjąć dwa przez dwa jest mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych. Podnoszę do kwadratu, wzór skróconego mnożenia, przez cztery odjąć m kwadrat minus m minus dwa przez dwa mniejsze lub równe od siedemnastu czwartych. To mogę pomnożyć razy cztery, czyli cztery m kwadrat odjąć cztery m dodać jeden, odjąć dwójka z czwórką się skraca, czyli muszę pomnożyć razy dwa, minus dwa m kwadrat dodać dwa m dodać cztery jest mniejsze lub równe od siedemnastu. Czyli dwa m kwadrat odjąć dwa m pięć i przeniesione siedemnaście to jest minus dwanaście mniejsze równe zero. Zanim będę liczył deltę, jeszcze podzielę przez dwa, czyli m kwadrat odjąć m odjąć sześć mniejsze równe zero. Czyli delta jest równa b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli dwadzieścia pięć. Pierwiastek jest pięć. Czyli m jeden i drugie jest minus b plus albo minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli trzy i minus dwa. Nierówność kwadratowa, czyli szkicuję parabolę. Współczynnik a jest dodatni i mają być mniejsze lub równe od zera, czyli m należy od minus dwóch do trzech. No i teraz rozwiązanie końcowe to będzie e, część wspólna wszystkich warunków. Czyli tak, mam przedział od minus dwa do trzech, od minus dwa do trzech i to był przedział domknięty. Dalej mam przedział od jednej drugiej do nieskończoności i przedział otwarty do minus jeden i dalej od dwóch do minus jeden. No i pierwsze dwa warunki były m należy do rzeczywistych, czyli jak będę wyznaczał część wspólną z rzeczywistymi, to tak naprawdę nie ma to wpływu na rozwiązanie. Czyli mam zaznaczone trzy warunki. Rozwiązaniem jest ten przedział, ta część liczb rzeczywistych, ten, ten podzbiór liczb rzeczywistych, gdzie występują wszystkie trzy. Czyli w tym przypadku jest to przedział lewostronnie otwarty od dwóch do trzech. I to jest odpowiedź na zadanie.